Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dzisiaj mamy piątek, 23 kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Oczywiście najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Piątek, 23 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień? Piątek, 23 kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie ten dzień piątek? Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, tutaj karta ogólnie, że tak powiem, przestrzega przed rozpoczynaniem czegokolwiek. Tutaj możecie odczuć, że z każdej strony coś Was blokuje. Ogólnie możecie mieć wrażenie, że dzisiejszy dzień po prostu nie należy do Was. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie albo mieć kontakt z osobami lub zdarzeniami dosyć toksycznymi. Uważajcie też na różnego rodzaju właśnie przeziębienia. Jeżeli chodzi o osoby samotne, uważajcie na to, kogo spotykacie, bo w dniu dzisiejszym właśnie możecie mieć, że tak powiem, kontakt z tak zwanym toksykiem. Też karta przestrzega przed różnego rodzaju używkami w dniu dzisiejszym. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie nie do końca przedstawiać siebie w prawdziwym świetle. Możecie coś ubarwiać, troszeczkę bardziej koloryzować. Tak więc tutaj też karta może informować, że w dniu dzisiejszym poznacie takie osoby, które nie są do końca szczere, coś, że tak powiem, bardzo naciągają. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z kobietą bliską waszemu sercu. A to może być wasza matka, ciotka, siostra. Jeżeli na przykład jesteś osobą samotną, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z osobą z waszej rodziny, z kimś starszym. Tutaj karta też może informować, że w dniu dzisiejszym na przykład dowiecie się o jakimś dziecku w rodzinie. Jest to też właśnie bardzo dobry dzień na powiększanie rodziny, jest to dobry dzień na różnego rodzaju inwestycje długofalowe. Jest to też dobry dzień na otwieranie własnego biznesu. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj karta informuje, że dzień dzisiejszy będzie bardzo pozytywnym dniem.
Wasze serce może troszeczkę mocniej zabić, na przykład do osoby poznanej, spotkanej na ulicy. Jest to też bardzo dobry dzień na różnego rodzaju randki, spotkania towarzyskie. Jeżeli na przykład jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym śmiało możecie zakładać konta na różnego rodzaju portalach randkowych. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, no w dniu dzisiejszym, kochani, możecie się poczuć lekko zmęczeni, przytłoczeni, tak więc nie bierzcie zbyt dużo spraw na swoje barki, też nikomu nic nie obiecujcie, bo no niestety nie wytrwacie w postanowieniach, po prostu pewna kwestia może Was przerosnąć. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z mężczyzną dużo starszym od Was. Możecie mieć kontakt z mężczyzną doświadczonym w konkretnej dziedzinie. Tutaj karta też radzi, aby się na przykład wycofać, zastanowić nad pewnymi kwestiami, pobyć samemu, przewartościować pewne decyzje. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie się wybrać w jakąś podróż. Karta też przestrzega przed takimi gwałtownymi decyzjami, nieprzemyślanymi decyzjami. Tutaj też możliwy jest jakiś flirt, jakiś romans. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć dużo pracy. Też jest to właśnie bardzo dobry dzień na otwieranie swojego biznesu. Jest to dobry dzień na szukanie pracy, tak więc śmiało możecie wysyłać CV, możecie umawiać się na różnego rodzaju te rozmowy kwalifikacyjne. Też możecie śmiało na przykład poprosić o awans. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wodnika, tutaj karta ogólnie informuje, że w dniu dzisiejszym lepiej nie wykonywać żadnych kroków do przodu. Bardziej informuje o tym, żeby przeczekać, zastopować, rozejrzeć się dookoła. Też możecie mieć wrażenie, że no niestety w dniu dzisiejszym non-stop wyskakują jakieś blokady i przeszkody. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, tutaj karta informuje w dniu dzisiejszym, żebyście czegoś nie przeoczyli, żebyście też może nie zaspali, nie spóźnili się, bo to, czego tak naprawdę szukacie, jest o wiele bliżej Was, aniżeli Wam się wydaje. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo za dziś. Oczywiście życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!